Zapraszamy na konkurs Dzień Dziecka z Eurocamp Polska. Czeka na Was komfortowy domek premium z 3 sypialniami dla 6 osób i 5 dni szalonej zabawy na najlepszym dla dzieci campingu Duinrell w Holandii. To genialne miejsce z parkiem rozrywki na terenie wakacyjnej wioski. Macie nieograniczony dostęp do wszystkich atrakcji przez cały pobyt. Jecie śniadanie i śmigacie na rollercoastery, kręcioły i karuzele. Tutaj nie ma nudy, bawią się dzieci, młodzież i dorośli. Do tego otrzymujecie wejściówki do największego akwaparku w Holandii. 21 zjeżdżalni o łącznej długości 1,5 km, wodne place zabaw i brodziki dla maluchów. A w gratisie my jako wasi sąsiedzi. Pośmigamy z wami na zjeżdżalniach i poszalejemy na basenach. Jak wygrać nasz konkurs? Weź udział w 10 quizach, w każdym jest po 10 pytań. Zdobądź najwięcej punktów w najkrótszym czasie. Startujemy w pierwszy dzień wiosny, czyli 21 marca. Szczegóły i regulamin konkursu na www.globtroterek.com. Już dziś trzymamy za Was kciuki.